Uh, it's Agnieszka Stykowska from uh, Radio Żory. And the first question is, what does champion's mindset mean to you? If you could give three features that come to your mind. Champion's mentality.
Champions mentality.
Yes, yeah, the qualities of a champion.
Never to be a finished product.
Yes.
That's number one for me. Like, oh, I'm I reached that level, so, you know, I'm good.
Yes.
You are, but if you stay there, many other guys will get better than you. Uh, never give up.
Yes.
The winner is nobody else but the guy who lost and continue trying. And, uh, the third one, to believe that you can achieve, uh, great things, to believe in yourself. But this is something that it's not like, you know, overnight, but it's maybe those three things.
Yes. Thank you. And uh, do you have any message for young youngsters, for young children and teenagers who start their professional like sports career?
Um, in order for you to succeed in life, you, you have to be, uh, you have to be willing to do the things that, uh, not everybody is willing to do.
Yes.
So if you expect that, you know, everything is given, it's just you need to go to the court and, you know, you will be the best, you are wrong.
Yes.
So that's my, you know, you in order for you to achieve something, you have to sacrifice, you have to have a discipline, you have to believe in yourself, you have to go in the gym every single day trying to be better every single day and to believe that at the end you will succeed.
Yes. And my last question is, uh, on a scale from one to ten, how, how much important it is to like the mental preparation and the mental training and mental support for professional athletes? What would you say?
I would say nine,
Okay.
nine and a half.
Okay.
I mean, you have, you can have a mental toughness, but if you are not physically ready, you can be tough however, however you want.
Yes, exactly. Yes.
So I think in the end, it, it's it, it in my opinion, that's the future. In, in my opinion, everybody has talented players, talented, great coaches, great staff, great conditions to work, uh, great talented players. So you can see we are already more or less there. But in the end, comes everything comes to how you will deal with the stress in the in the, the most important moment. So that's something that everybody, I think there is a great space to improve in, uh, in that area.
Yes.
It's not easy because who is good is occupied, who is good is paid really well, and federations doesn't have money to do that. Uh, and but I think, and, and the other thing is that national team season is lasting six months, and I don't think the guy who would like to do that job properly, he should be like all the time with the team and then leave everything behind for six months, and then six months go to do something else.
Yes. Yes. Yeah.
So I see it really tough, like in that sense that it will, it's great, but I don't see it um, in the near future at least, like as a possibility.
Yes. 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 Yes.
So,
Yes. Thank you so much. I appreciate taking time.
welcome.
Thank you. Agnieszka Stykowska, Radio Żory. E, witam Cię, Pawle. E, przeprowadzam cykl wywiadów dotyczących mentalności mistrzów i moje pierwsze pytanie. Czym dla Ciebie jest mentalność mistrza? Jakbyś mógł wskazać takie trzy cechy, trzy komponenty.
Przede wszystkim dzień dobry. Od razu takie trudne pytanie. Trzy komponenty mentalności mistrza. Eee, no nie wiem, dla mnie jest mega ważne zaangażowanie. Myślę, że cierpliwość, bo w byciu sportowcem to są wzloty i upadki i tam cierpliwość, za, zaangażowanie i no wiara, że się nie poddajemy, to jest, to jest takie bardzo ważne. No mogę tak wymienić, wymienić, ale powiedzmy, że te trzy.
Dobra, super. E, moje drugie pytanie. Jak byś, e, czy chciałbyś jakąś wiadomość przekazać młodym sportowcom, szczególnie z Żor i okolic, którzy rozpoczynają swoją przygodę ze sportem?
Walczcie, nie poddawajcie się i spełniajcie swoje marzenia.
Okej. I trzecie pytanie. W skali od jeden do dziesięciu, na ile oceniasz ważność przygotowania mentalnego i mentalności, szczególnie przed ważnymi imprezami sportowymi?
dziesięć, no myślę, że dziesięć. Tu przed każdą ważną imprezą wszystko jest y, bardzo ważne. Przygotowanie motoryczne, y, techniczne, mentalne, także obojętnie jak pani zapyta, na pewno będzie dziesięć.
I jeszcze pytanie o Żory. E, wiem, że mieszkałeś w Żorach, też pochodzisz z okolic Żor. E, jak, jak wspominasz to miasto, czy, czy tam masz jakieś ulubione miejsca, które odwiedzasz?
Tak, na dzień dzisiejszy są to place zabaw, jak zawsze, bo, bo jest dwójka dzieci, także zawsze gdzieś tam jedziemy.
Mhm.
Urodziłem się w Żorach, także no myślę, że Żory się rozwijają, są, stały się przepięknym miastem.
Tak.
E, Cały czas się rozbudowują, także no, no super, mam wspomnienia i bardzo często gdzieś się tam pojawiam, bo, bo akurat niedaleko mieszkam w Rybniku.
E, dziękuję bardzo, również gratuluję nowej pracy w Zawierciu. Życzę sukcesu w przyszłym sezonie Plus Ligi i na igrzyskach. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
A, witam serdecznie, Agnieszka Stykowska, Radio Żory. E, ja zagłębiam zjawisko mentalności mistrzów. E, rozmawiam dzisiaj z panem Adamem Swaczyną i mam do pana takie pytanie. Co dla pana oznacza mentalność mistrzów? Czy mógłby pan wskazać trzy cechy, które właśnie tutaj z tym się kojarzą?
No, trzy cechy to na pewno jest mi ciężko. Ja to rozumiem przez to, że mm, jak zawodnik radzi sobie w stresowych sytuacjach, w trudnych momentach, jak reaguje na różne przeciwności losu lub złe momenty, które zdarzają się w grze, albo jak reaguje na grę pod presją, tak?
Tak.
I myślę, że tutaj chodzi głównie o odporność psychiczną w takich momentach, bo to, co robimy codziennie na treningach, trzeba też przełożyć na, na mecze i myślę, że to jest najważniejsze w tym, jak my reagujemy w tych bardzo ważnych momentach meczu.
Tak. Tak, a czy ma pan jakieś przesłanie do młodzieży i dzieci, którzy rozpoczynają swoją przygodę ze sportem?
No tak, na pewno cieszyć się z gry, z tego sportu, który uprawiamy i czerpać z tego przyjemność, nie zapominać o tym, jak najczęściej uprawiać ten sport lub grać, jeżeli to jest siatkówka lub jakiś inny sport zespołowy, spędzać czas z swoimi rówieśnikami i być wytrwałym w tym, co się robi.
Tak, jeszcze jedno pytanie. W skali od jeden do dziesięciu, na ile pan ocenia ważność takiego wsparcia mentalnego i przygotowania mentalnego u profesjonalnych sportowców, szczególnie siatkarzy?
Myślę, że jest to na pewno ważne i cały czas również w naszym procesie treningowym rozmawiamy o tym z zawodnikami w skali od jeden do dziesięciu, powiedziałbym siedem, osiem.
Dobrze, bardzo panu dziękuję. E, witam serdecznie. Agnieszka Stykowska z Radia Żory. Przeprowadzam e, cykl wywiadów na temat mentalności wygrywania. I jakbyś mógł mi powiedzieć, co dla ciebie oznacza mentalność wygrywania? Takie trzy komponenty, w które w jej skład wchodzą.
Myślę, że najważniejsze, żeby starać się przełamać swoje słabości, kiedy nie idzie, i to też również pokazaliśmy w tym turnieju w meczu z Niemcami, bo, bo nie szło nam wybitnie, ale, ale ważne jest to, żeby na tyle, ile jesteśmy w stanie w danym momencie zagrać, zagrać dobrze, nie dać się, nie dać się złamać.
Mhm. Mhm.
To, to jest kluczowe, to się już powtarza w kolejnym meczu i myślę, że to jest taka, taka najważniejsza, najważniejsza rzecz. Oczywiście ciężka praca, e, ciężka praca, żeby być pewnym tych swoich umiejętności, wypracować wcześniej to wszystko, co, e, co, e, co, co zrobiliśmy, no to to musi być poprzedzone jakąś, jakąś, musi mieć jakąś podstawę to wszystko.
Tak?
E, no i dobre takie, takie życie, myślę, w drużynie, bo jak, jako to, że, że my jesteśmy w sporcie zespołowym, no to, to musimy się dobrze dogadywać nie tylko, nie tylko na boisku, ale również, również poza i, i to się zawsze przekłada później na, na boisko. Więc my jako drużyna wierzę, że i wiem to, bo, bo to już się który, któryś rok potwierdza, mamy i ja mam nadzieję, że dalej będziemy taką drużyną.
A jakie masz przesłanie dla młodych ludzi, którzy rozpoczynają swoją przygodę z siatkówką czy z innym sportem?
No dla młodych ludzi zawsze to, żeby się na początku tym cieszyć i mieć z tego frajdę, mieć to jako hobby, nie traktować tego jako, jako może najważniejszą rzecz w swoim życiu, że trzeba cały czas wygrywać i, i, i osiągać sukcesy.
Tak. Tak, tak.
Później oczywiście, jeśli jest, staje się to zawodem i, i sposobem na życie, to się liczy i to takie są oczekiwania, ale to już jest trochę inne spojrzenie na, na sport.
Mhm.
Ja pamiętam siebie jak, jako dziecko i, i dla mnie jakby najlepszym takim motorem do rozwoju było to, żeby, żeby po prostu czerpać radość i, i frajdę z tego, z tego, co się robi, gdzieś się realizować w tym, tym wszystkim, a później sukcesy, czy przyjdą, czy nie przyjdą, to już jest, jest mniej ważne, bo na pewno każdy się dzięki, e, dzięki sportowi jest w stanie rozwinąć na, na jakiś sposób i to niekoniecznie w taki sposób, żeby być później profesjonalnym w danej, w danej dyscyplinie, ale, ale również w życiu na pewno się to przyda.
Tak, tak. I ostatnie pytanie, na ile w skali od jeden do dziesięciu oceniasz przygotowanie mentalne, ważność, przygotowanie szczególnie przed tak ważnymi imprezami jak igrzyska?
Oj, to na pewno, na pewno około, około dziesięciu, tak jakąś konkretną, konkretną cyfrę jest mi, jest mi ciężko podać, jest, jest niesamowicie ważne, bo tak naprawdę wszystkie drużyny, które będą grały na igrzyskach, tą część fizyczną mają i, i każdy potrafi grać świetnie, a, a, a potem się da się poznać tych wybitnych sportowców, że, że mimo wszystko jeszcze są w stanie wznieść się na, na trochę, trochę wyższy poziom, no i tutaj niezbędny jest, jest mental.
Mhm. Mhm. E, dziękuję bardzo, wszystkiego najlepszego na igrzyskach w przyszłym sezonie w Plus Lidze. Dziękuję. E, witam serdecznie, Agnieszka Stykowska, Radio Żory. Ja przeprowadzam serię wywiadów na temat mentalności wygrywania. I mam do Ciebie e, pytanie pierwsze. E, co dla Ciebie to znaczy mentalność wygrywania? Jakbyś mógł wskazać takie trzy najważniejsze cechy.
Trzy najważniejsze cechy, bardzo ciężkie pytanie, ale to znaczy, może po prostu, może nie trzy najważniejsze cechy, ale opiszę to swoimi słowami.
Jasne.
A pomimo trudności jakichkolwiek napotkanych w danym dniu czy w danym turnieju, potrafisz po prostu znaleźć drogę do zwycięstwa.
Super. E, masz jakieś przesłanie dla młodych ludzi, którzy rozpoczynają swoją przygodę ze sportem, szczególnie z siatkówką?
A czy z siatkówką, czy z każdym innym sportem, to jak najbardziej jest to wytrwałość i niepoddawanie się.
Mhm.
A naprawdę każda porażka, naprawdę każda, e, można ją obrócić w sukces i, i może być odskocznią po prostu do każdego większego sukcesu.
Tak. Super. I w skali od jeden do dziesięciu, na ile oceniasz ważność przygotowania takiego mentalnego, szczególnie przed ważnymi imprezami sportowymi, takimi jak igrzyska na przykład?
No, a myślę, że jest to około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent całej pracy, jaką trzeba wykonać.
E, Super i bardzo Ci dziękuję. Wszystkiego najlepszego na igrzyska i w przyszłym sezonie w Plus Lidze. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
E, Agnieszka Stykowska, Radio Żory, witam Cię serdecznie, ogromne gratulacje. E, Przeprowadzam e, szereg wywiadów na temat mentalności mistrzów i mam do Ciebie pytanie. Co dla Ciebie oznacza mentalność mistrza, mentalność wygrywania? Jakbyś mógł trzy cechy, takie trzy komponenty wskazać.
Mm, Myślę, że profesjonalne podejście do każdego treningu i meczu, mm, umiejętność e, zapominania błędów, które się popełniło i szybkiego powrotu do, do wysokiej formy i profesjonalne prowadzenie się poza halą czy, czy siłownią.
Bardzo ciekawe, to jesteś pierwszą osobą, która na to zwróciła uwagę. A mam pytanie, jakie byś, czy miałbyś jakieś przesłanie dla młodych ludzi, którzy rozpoczynają swoją przygodę z profesjonalnym sportem, szczególnie siatkówką?
Hmm.
Spróbujcie uczyć się na błędach starszych kolegów i słuchajcie trenerów, bo wbrew temu, co młoda osoba może w tym momencie myśleć, na pewno nie jesteście najmądrzejsi na świecie.
E, Super. I ostatnie pytanie. W skali od jeden do dziesięciu, e, na ile według Ciebie jest ważne przygotowanie mentalne, szczególnie przed tak ważnymi imprezami sportowymi jak igrzyska?
Ciężko to ocenić w skali od jednego do dziesięciu, ale myślę, że trening mentalny, taki wymaganie od siebie i właśnie to się łączy też z profesjonalizmem i, i podejściem do, do każdego treningu czy, czy meczu. Myślę, że jest równie ważny co, co trening fizyczny, więc powiedziałbym pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Okej. E, Bardzo Ci dziękuję i życzę sukcesu w Paryżu.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Do zobaczenia.
E, Witam serdecznie, Agnieszka Stykowska, Radio Żory. Ja przeprowadzam cykl wywiadów na temat mentalności mistrzów i mam do Ciebie pytanie. Jakbyś mógł wskazać takie trzy cechy według Ciebie e, mentalności mistrza?
Uj, to nie spodziewałem się takiego wywiadu. Eee, mentalności. Zero... Eee, jak to powiedzieć? Zero wymówek.
Mhm.
Zawsze trzeba dawać się maksimum. Zawsze trzeba dawać się maksimum, w, nawet w momentach, gdy, gdy jest ciężko. E, samodyscyplina, nie patrzy się na, na, na innych, co robią, tylko skupiać się na, na swojej, że tak powiem, robocie.
Tak.
I czerpać radość, zawsze być pozytywnym.
A czy...
Zawsze patrzeć na, na to, co się dzieje w takich kolorowych odcieniach.
Dziękuję. A czy masz jakieś przesłanie dla młodzieży i dzieci, którzy rozpoczynają przygodę ze sportem?
Eee, po prostu, tak jak powiedziałem, nie patrzeć się na innych. Jeżeli inni robią coś, co nam się nie podoba, to nie kroczmy w tą stronę, tylko miejmy swoje zdanie i jeżeli nam się coś podoba, nie wiem, piłka nożna czy siatkówka, to idźmy w to, zaangażujmy się całym sobą i na pewno, na pewno nie będziemy tego żałować.
A w skali od jeden do dziesięciu, na ile oceniasz ważność takiego mm, jakby przygotowania mentalnego, mentalności zawodników zawodowych, sportowców?
No myślę, że to jest tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Mhm.
Ważne jest to, jak my wyglądamy fizycznie na, na boisku, ale to, jak też podchodzimy mentalnie, bo czasami ta, ta fizyka nie, nie jest w danym dniu, więc wtedy my tak przysłowiowo mówimy, trzeba dać serducha i po prostu czerpać radość z tego, że się na boisku, nakręcać się emocjami i, i wtedy ta mentalność naprawdę potrafi zdziałać cuda.
Tak. Mhm, dobrze, dziękuję.
Agnieszka Stykowska, Radio Żory. E, witam Cię serdecznie, Olku, i mam do Ciebie pytanie. Jako że zajmuję się tematyką mentalności mistrzów, jakie trzy cechy wskazałbyś właśnie takiej mentalności mistrzów? Co to dla Ciebie oznacza?
Cóż, myślę, że, że ambicja, pewność siebie i spokój to są takie trzy cechy, które mi pierwsze przychodzą na, na myśl.
Tak.
Myślę, że ci najwięksi, którzy, którzy są na najwyższym poziomie od wielu, wielu lat i wygrywają najważniejsze trofea, tymi cechami się z pewnością e, charakteryzują, ale jest też wiele cech, e, pewnie rozmawia Pani z e, wieloma ludźmi i pewnie inni wymieniają też kolejne cechy, bo to, że ma się te trzy, to nie znaczy, że, że wszystko będzie dobrze, także to jest naprawdę z, składa się z bardzo wielu cech e, charakteru i e, ja miałem szczęście takich mistrzów obserwować, być z nimi, grać przeciwko nim, z nimi w drużynach i uczyć się od nich tak, aby w przyszłości kiedyś być może zostać na takim mistrzem nazwanym.
Tak. Tak. Ja... E, dziękuję bardzo. A czy masz jakieś przesłanie dla młodych sportowców, dla nas, dzie- dzieci, nastolatków rozpoczynających swoją przygodę ze sportem?
Tak, myślę, że jeśli, jeśli macie pasję, bo cokolwiek robicie, czy gracie w siatkówkę, czy uprawiacie sport, czy robicie cokolwiek innego, jeśli macie w tym pasję, róbcie, róbcie to na maksa, róbcie to e, kiedy tylko możecie, e, zaangażujcie się w to, a na pewno przyjdą te, tego efekty.
I ostatnie pytanie, na ile od jeden do dziesięciu w takiej skali oceniasz ważność przygotowania mentalnego i wsparcia mentalnego dla profesjonalnych sportowców, szczególnie siatkarzy?
Myślę, że strona mentalna jest absolutnie, absolutnie kluczowa, także to byłoby dziewięć dziesięć na pewno, e, bo na, na wysokim poziomie ten, e, można powiedzieć, poziom sportowy drużyn najlepszych na świecie jest bardzo zbliżony, więc często decyduje właśnie, e, właśnie ten mental.
Tak. Tak.
E, także uważam, że to jest absolutnie kluczowa sprawa, jeśli chodzi o, o zawodowy, wyczynowy, profesjonalny sport na najwyższym poziomie.
Tak, dziękuję Ci bardzo, życzę dalszych sukcesów.
Dziękuję bardzo.
E, witam Cię serdecznie, Agnieszka Stykowska, Radio Żory. Rozmawiam e, z Marcinem Komendą, reprezentantem Polski w siatkówce mężczyzn, rozgrywającym. E, serdecznie gratuluję Ci powołania do kadry i przede wszystkim niesamowitego sezonu w Plus Lidze. E, brawo za Twój pozytywny wkład w Plus Ligę. Jak wiesz, jestem e, pod wielkim wrażeniem Twojego przywództwa i liderowania właśnie w, w klubie i to, jakim jesteś człowiekiem na boisku i również poza nim. I mam takie pytanie, dlatego że ja, jak wiesz, specjalizuję się w mentalności mistrzów. Co to dla Ciebie oznacza? Jak mógłbyś podać trzy cechy?
E, tak, chciałem zacząć od tego, że bardzo mi miło, że coś takiego mogę od Ciebie usłyszeć, bo jest to naprawdę dla mnie spore wyróżnienie i e, bardzo pozytywne, bardzo pozytywne słowa. Bardzo się z tego cieszę. E, jestem dumny, że tak ktoś może sądzić o mnie. E, a co do tego, czym charakteryzuje się mentalność mistrza, wydaje mi się, że siłą spokoju, tym, że w ważnych momentach weźmie odpowiedzialność na siebie.
Tak.
A trzecia sprawa to będzie e, pewność siebie. Myślę, że me, mentalność mistrza musi Musi w niej być pewność siebie, bo, bo bez pewności siebie w zawodowym sporcie bardzo ciężko zaistnieć, bardzo, bardzo ciężko się przebić, bo, bo są momenty stresowe, są momenty kryzysowe i wtedy właśnie trzeba, niezależnie od tego, czy jest lepiej, czy jest gorzej, to cały czas mieć głowę podniesioną i, i wierzyć w swoje umiejętności.
Tak. Jasne, dziękuję. A czy masz jakieś przesłanie dla dzieci i młodzieży rozpoczynających swoją e, przygodę z profesjonalnym sportem?
Tak, tak, jak najbardziej. Uważam, że bardzo ważna jest rzetelność, bardzo ważne jest to, żeby od samego początku, jak się trenuje jakiś sport, to po prostu wierzyć w siebie, regularnie rozwijać się. Nawet jak na początku coś nie będzie wychodzić, to, to dzień po dniu, trening po treningu, po prostu wierzyć w to, że ten dany trening coś da i, i będzie mógł wnosić tą daną jednostkę na, na wyższy poziom. Dlatego samozaparcie, nie uleganie pokusom, tylko po prostu wiara w to, że, że można kiedyś zostać bardzo dobrym sportowcem i wiele, myślę nawet przez swój pryzmat mogę powiedzieć, że e, też nie wiedziałem, czy, czy będę mógł grać w Plus Lidze, w reprezentacji.
Mhm. Tak.
Natomiast e, wydaje mi się, ciężką pracą za młodu udało mi się tam dojść i, e, i wydaje mi się, że każdy, każdy ma na to szansę, bo, bo, bo sport, bo sport naprawdę niejednokrotnie pokazuje, że nie trzeba mieć wielkiego talentu, ale ciężką pracą naprawdę można dojść na wysoko.
To jeszcze mam takie pytanie. W skali od jeden do dziesięciu, na ile oceniasz ważność wsparcia mentalnego i przygotowania mentalnego u profesjonalnych sportowców?
Wydaje mi się, że tak zacznę trochę od tyłu, ale wydaje mi się, że trochę się jeszcze o tym mało mówi, a, a często zawodnicy czy trenerzy w wywiadach mówią, że głowa to jest sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent sukcesu.
Mhm, tak.
A jednak tego treningu mentalnego nie ma za dużo, bo głównie zawodnicy skupiają się na, na treningu w danym sporcie, po prostu treningu na boisku.
Tak. Tak.
A, a wydaje mi się, że ten trening mentalny też mógłby, mógłby dużo pomóc, bo, bo czasem są momenty, że nie brakuje techniki, nie brakuje umiejętności, tylko brakuje e, właśnie tej iskry w głowie, która, która może cię wznieść na wyższy poziom i doprowadzić do zwycięstwa.
Tak.
Dlatego uważam, że trening mentalny jest niezwykle istotny. E, I jeżeli tylko ktoś czuje, że, że potrzebuje, że ma rezerwy, to jak najbardziej do tego zachęcam i jestem przekonany, że zawsze to wyjdzie na dobre.
E, dziękuję. A jeszcze takie pytanie, czy kojarzysz miejscowość Żory?
Żory?
Mhm.
Oczywiście.
Super. To co byś mógł powiedzieć o Żorach? Bo ja dzisiaj z Radia Żory. Czy jakieś miejsca pamiętasz, y, odwiedzane? Czy... <laughs>
Szczerze mówiąc, kiedyś jak grałem w Katowicach, to pojechaliśmy z żoną, e, wtedy nie wiem czy już żoną, ale możliwe, że wtedy z narzeczoną.
Tak. Mhm.
Pojechaliśmy do Żor e, na lody, także lody tajskie.
A.
Pamiętam, że i ten ryneczek taki pamiętam, także no, no to super, także jak najbardziej miło wspominam Żory i wiem też, że to są niedaleko Jastrzębia, że zawodnicy
Tak, tak, tak. Super. Mamy karuzelę teraz, także. Tak.
Tak, dokładnie.
Jastrzębskiego Węgla, też niektórzy mieszkają w Żorach, dlatego oczywiście znam to miasto.
Super, to dziękuję Ci bardzo za, za ten czas poświęcony i życzę Ci sukcesów. Trzymam kciuki za dalsze Twoje występy.
Witam serdecznie, Agnieszka Stykowska, Radio Żory, dzisiaj z Olą Jagieło.
Dzięki.
Przede wszystkim gratuluję, gratuluję Pani z całego serca odsłonięcia gwiazdy w Alei Gwiazd Siatkówki, tutaj przy katowickim Spodku. I bardzo się cieszę, że mogę z Panią porozmawiać na żywo.
Dzień dobry, witam.
Ja się specjalizuję w mentalności mistrzów i mam do Pani takie pytanie. Jakie trzy cechy według Pani jakby tak wchodzą w skład mentalności mistrzów?
Myślę, że przede wszystkim szacunek do drugiego człowieka, e, pracowitość, e, no i chyba współpraca, która w bardzo dużej mierze łączy się i z pracowitością, i, i z szacunkiem.
Dziękuję bardzo. A czy chciałaby Pani coś przekazać młodzieży, która rozpoczyna swoją przygodę ze sportem, z siatkówką i innymi dyscyplinami sportu?
Ja myśl, myślę, że żyjemy w takich zwariowanych czasach, gdzie, gdzie ciągle za czymś gonimy i wydaje mi się, że przede wszystkim musimy być bardzo cierpliwi w dążeniu do, do spełniania swoich marzeń. I tutaj ważne też jest bardzo, żeby przy tych porażkach, które są liczone w uprawianiu sportu, się nie poddawać, tylko wyciągać wnioski i cały czas przejść do przodu, żeby spełniać swoje marzenia.
Dziękuję bardzo. I ostatnie pytanie. Według Pani w skali od jeden do dziesięciu, na ile ważne jest wsparcie mentalne i przygotowanie mentalne zawodników, profesjonalnych sportowców?
No ja myślę, że to jest bardzo indywidualna sprawa, ale wydaje mi się, że tak w skali jeden do dziesięciu to dziesięć dla tych osób, które faktycznie potrzebują tego. Najlepsi sportowcy podkreślają, że, że to wsparcie mentalne, współpraca z coachem, z psychologiem daje im bardzo dużo, potrafią walczyć ze swoimi słabościami i przełamywać się, także wydaje mi się to bardzo ważne.
Dziękuję Pani bardzo. Witam serdecznie, Agnieszka Stykowska z Radia Żory. Dzisiaj rozmawiam z panem Jakubem Jaroszem. Przede wszystkim, panie Jakubie, serdeczne gratulacje odsłonięcia gwiazdy w Alei Gwiazd Siatkówki tutaj w Katowicach. I bardzo się cieszę, że mogę z panem porozmawiać na żywo. Ja się specjalizuję w mentalności mistrzów i zgłębiam to zjawisko. I jakby pan tak na szybko mógł powiedzieć, jakie trzy komponenty mentalności mistrzów, co dla pana znaczy mentalność mistrzów, jeżeli ktoś panu by zadał takie pytanie i mógłby pan podać trzy cechy.
Ja myślę, że przede wszystkim pracowitość, wiara w osiągnięcie założonego celu i taka odporność taka psychiczna na zasadzie, żeby się nie poddawać, kiedy na początku coś nie wychodzi albo, albo kiedy pewnego celu się nie uda zrealizować, żeby, żeby dążyć naprawdę do tych marzeń i droga nigdy do sukcesu nie jest łatwa, raczej, raczej jest trudna i, i kosztuje wielu, wiele wyrzeczeń, także myślę, że te trzy cechy Bardzo ważne.
Tak. Tak.
Dziękuję bardzo. A co by pan właśnie doradził e, młodym sportowcom, po prostu młodzieży, która rozpoczyna swoją przygodę ze sportem, nie tylko z siatkówką?
E, Namawiam przede wszystkim do tego, żeby, żeby jakąś aktywność fizyczną rozpocząć. E, Znaleźć sobie hobby, sport e, taki, który, który będą lubili. Bo to jest ważne, żeby, żeby robić coś, co się lubi, a nie robić coś, co zmusza nas ktoś inny. Także na pewno każdy znajdzie jakieś, jakąś formę aktywności, którą polubi i to pomoże na pewno też osiągnąć w takiej aktywności sukcesy, bo my, kiedy to sprawia radość, robimy to częściej, robimy to z radością, ale, ale trzeba te granice przekraczać. Czyli tak jak mówię, nie może być zawsze łatwo, trzeba się zmęczyć i próbować za każdym razem zrobić troszeczkę więcej i wtedy jest szansa na sukces.
Tak. I jeszcze ostatnie pytanie. W skali od jeden do dziesięciu, na ile ważne według pana jest przygotowanie mentalne i wsparcie takie mentalne dla sportowców?
E, tak naprawdę im starszy jestem, tym e, zdaję sobie sprawę z tego, że chyba mm, bardzo ważne. Także kiedyś wydawało mi się, że to po prostu albo się ma, albo się nie ma, ale to tak nie jest. Nad tym również można pracować i to też nie jest łatwa praca.
Tak.
Także dobrze, że w zawodowym sporcie coraz częściej pojawiają się psychologowie sportowi, którzy pomagają sportowcom nastawić się na te najważniejsze momenty, walczyć ze stresem, który towarzyszy w sporcie na tym najwyższym poziomie. To jest rzecz normalna i, i to przygotowanie mentalne jest bardzo ważne.
Dziękuję panu bardzo i dziękuję za pana pozytywny wkład w Plus Ligę od wielu lat i występów w G K S-ie Katowice i również wszystkiego dobrego w Treflu Gdańsk w kolejnym sezonie. Dziękuję bardzo.